Halo, halo, siemaneczko, z tej strony MMM, a w tym odcinku gramy sobie Bedwarsy na serwerze Mineplay. Mineplay? Mineplay albo LJ Play. Nie wiem, czym to się różni, ale to jest chyba to samo. Poza tym, że tu jest chyba klepanie się 1.16, ale ja i tak będę pewnie się klepał sposobem 1.8, ponieważ ja mam 1.16. O, pan na maksze. Jakieś krytyki. Wiem, grałem kiedyś na tym, ale... Aha. XD. Aha! Jezu! Dwóch kilosków będzie mnie teraz podjeżdżać. Ale... Jezu. Słyszę. Poleciał? Poleciał. Idę zniszczyć mu łóżko. Nie umiem się klepać na 1.16, dlatego będę się klepał tak jak ja na 1.8. Nie umiem 1.8, halo, o nie! Nie, nie umiem grać na 1.8, no! 1.8 jest proste, 1.16 jest ciężkie. O, 1 HP miał. Okej, Jezu, no idź, chodź tu, chodź, chodź. Tak, chodź, proszę. Za dziecko. No nie wierzę! Dobra. Nie wiem. Ale fajnie się kupuje rzeczy ze sklepu.
Level up, Lindo Fanty 7 up. Tylko gdzie mój double cup, tyle swagu level up. Typy chcą mnie tu locked up, moje życie jest fucked up. Ale zrobię jeszcze guap, bo my gramy dobry trap. Level up, Lindo Fanty 7.